J P Morgan prognozuje, że ceny ropy naftowej mogą w tym roku wzrosnąć do stu osiemdziesięciu, a nawet dwustu dolarów za baryłkę. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy traktujesz tę prognozę jako skrajną i mało prawdopodobną, czy właśnie za realną?
Nie jest ona skrajna, biorąc pod uwagę to, co działo się na przykład na rynku ropy w latach dziewięćdziesiątych, kiedy Irak zaatakował Kuwejt. Wtedy zamrożona została podaż na poziomie cztery i pół miliona baryłek na dzień. To było około siedem do ośmiu procent całej globalnej podaży ropy. W tym momencie Rosja, która jest oczywiście bardzo dużym producentem ropy, no, jest sankcjonowana przez kraje zachodnie ze względu na atak, nieuzasadniony atak Ukrainy i również Rosja w tym momencie produkuje około osiem milionów baryłek na dzień ropy oraz produktów ropopochodnych. Tak naprawdę realnie mamy zagrożone około trzech do czterech milionów baryłek na dzień eksportu do krajów europejskich oraz do krajów, które wspierają tak naprawdę Ukrainę, więc mniej więcej cztery procent globalnej podaży jest zagrożone, więc potencjalnie oczywiście biorąc pod uwagę to, co działo się właśnie w latach dziewięćdziesiątych, jak wzrosła mocno cena i przekładając na to na dzisiejsze realia, jest oczywiście możliwość wzrostu cen do nawet stu osiemdziesięciu czy dwustu dolarów za jedną baryłkę. Niemniej, jak pokazują inne badania, prawdopodobnie przy poziomie stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu dolarów za baryłkę zauważymy destrukcję popytu. Taka destrukcja popytu miała miejsce już w dwa tysiące ósmym roku, kiedy cena baryłki ropy Brent sięgnęła około stu pięćdziesięciu dolarów za baryłkę. Prawdopodobnie ten, ten limit, gdzie ta destrukcja popytu zostanie osiągnięta, potencjalnie teraz został przesunięty. Jeżeli doszłoby do tego, że cały świat będzie miał problem z tym, żeby jakoś nadrobić tą ropę straconą z Rosji, no to wtedy ta destrukcja popytu sięga nam właśnie około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu dolarów za baryłkę. Natomiast jeżeli miałoby to dotyczyć tylko i wyłącznie krajów europejskich, no to wtedy możemy liczyć nawet na dwieście piętnaście do dwieście dwadzieścia dolarów za baryłkę, kiedy Europa zareaguje właśnie na, na te, na te wysokie ceny, kiedy będziemy mieli spadek, spadek popytu. Więc uważam, że te prognozy nie są wcale takie jakby odległe. Może dojść do takich wzrostów. Natomiast oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że niektóre kraje mają możliwość zwiększenia produkcji. Stany Zjednoczone, Wenezuela, Iran.
Właśnie chciałem cię zap- Właśnie chciałem cię zapytać o Stany Zjednoczone z tego względu, że przy poprzednich szczytach cenowych na ropie U S A zdławiły bardzo szybko te wzrosty, decydując się na zwiększenie produkcji ropy z łupków. Czy taka sytuacja może się powtórzyć?
Może się powtórzyć, aczkolwiek łupki reagują w tym momencie bardzo w ograniczony sposób. Ta produkcja nie rośnie tak szybko, jak to było w poprzednich latach, kiedy te ceny ropy naftowej też bardzo silnie rosły. Oczywiście biorąc pod uwagę aktualne ceny, no wszystkie łupki są, są zyskowne, więc teoretycznie powinniśmy obserwować no, wyraźny, wyraźny powrót producentów łupkowych, natomiast oczywiście do tego trzeba czasu, biorąc pod uwagę ilość wież wiertniczych, które w tym momencie jest obecna i taka, która mogłaby być, biorąc pod uwagę to, co było przed kowidem, no to taka produkcja ropy łupkowej może wzrosnąć o około trzysta tysięcy baryłek na dzień w tym roku. Nie jest to dużo, nie, nie zaspokoi to rynku europejskiego, ale warto pamiętać,
Właśnie, bo zacząłeś mówić w pewnym momencie o Wenezueli i tu chciałem cię zapytać, bo prowadzone są rozmowy, żeby jednak przyjmować ropę z Wenezueli. Czy takie decyzje byłyby istotne, jeżeli chodzi o ceny tego surowca?
to byłoby bardzo istotne ze względu na to, że oczywiście Wenezuela przed sankcjami większość swojej ropy jednak wysyłała do U S A, skąd oczywiście płynęły dolary do Wenezueli. Jeżeli teraz doszłoby do tego, że import ropy z Wenezueli do Stanów Zjednoczonych byłby możliwy, no to wtedy oczywiście płynie, płynie gotówka do tego kraju. Ten kraj jest w stanie zwiększać inwestycje, więc potencjalnie jest szansa na to, żeby produkcję ropy naftowej podwoić. Oczywiście nie momentalnie, tylko to będzie oczywiście rozłożone w czasie. Natomiast potencjalnie myślę, że Wenezuela mogłaby produkować półtora miliona baryłek na dzień, co w większości szłoby do Stanów Zjednoczonych, więc te półtora milionów baryłek na dzień produkcji ze Stanów Zjednoczonych mogłoby być przeznaczone na rynek europejski, więc to już znaczyłoby tak naprawdę dużo dla Europy, choć wciąż jednak to wszystko nie rozwiązuje sytuacji, jeżeli doszłoby do kompletnego zakończenia importu ropy rosyjskiej przez kraje europejskie.
O tym, jak bardzo mogą wzrosnąć jeszcze ceny ropy naftowej, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia, Michał.
Dziękuję również.